U K S Fair Play Jaworzno nie zwalnia tempa. Bilardziści z Młodzieżowych Mistrzostw Polski w Łodzi wrócili z tarczą, zdobywając cenne trofea.
W tamtym roku piąte, w tym roku trzecie, brązowy medal przywieziony, puchar przywieziony, minimum zdobyte. Indywidualnie przywieźliśmy też troszeczkę medali. Dominik, nasz lider, przywiózł trzy medale, złoty, srebrny i brązowy. Sambor, drugi również złoto.
No to były mistrzostwa właśnie od pierwszego do piątego lipca. Walczyliśmy razem z całą moją drużyną. Walczyliśmy właśnie brązowy medal, tak jak trener wspominał. Ja indywidualnie zająłem pierwsze miejsce w odmianie osiem bil, drugie miejsce w odmianie czternaście jeden i trzecie miejsce w odmianie dziesięć bil, także wyjazd uważam za ba-, naprawdę bardzo udany i myślę, że jest, mogę być zadowolony ze swojej gry i przede wszystkim wyników.
W miniony weekend lider zespołu Dominik Jastrząb wystąpił na prestiżowych zawodach, gdzie zmierzył się z najlepszymi z Europy.
Dominik, Dominik gra teraz w Polturze, bardzo dużym turnieju ogólnopolskim, w którym grają wszyscy najlepsi zawodnicy. No i przywiózł trzecie, trzecie miejsce zdobył na tym turnieju, wygrywając z czołowymi zawodnikami Europy.
Ostatnie czasy dla sportu były niezwykle trudne. Pozamykane były hale czy kluby sportowe. Jak zatem do zawodów przygotowywali się wychowankowie Bogdana Wołkowskiego?
No tutaj na szczęście dwóch czołowych zawodników mają stoły w domu. Jeszcze jeden chłopak teraz też kupił sobie stół, Wojtek, i trenują w domu. Robiliśmy treningi internetowe, ona i ja siedziałem w domu, oni w domu i, i treningi były w ten sposób prowadzone, także tu mieliśmy przewagę nad niektórymi, którzy mieli kluby pozamykane i nie mogli ćwiczyć.
Tak, mam stół w domu. Trenowałem z panem Bogdanem przez kamerkę internetową. Myślę, że to też przyczyniło się do tego, że zdobyłem złoty medal.
Do końca ligi bilardowej zostało już niewiele. Czy U K S Fair Play powalczy o mistrza?
W tamtym roku wyszliśmy do pierwszej ligi, wygraliśmy drugą ligę, w tym roku gramy w pierwszej lidze i jesteśmy na pierwszym miejscu. Zostanie nam jeszcze jeden, dwa mecze i prawdopodobnie, prawdopodobnie, daj Boże i daj kulki, <laughs> że dostaniemy się do ekstraklasy.
Ostatnio do drużyny dołączyła zawodniczka, która z pewnością umocni pozycję bilardzistów z Jaworzna.
Tak, mamy nowy transfer, zakupiliśmy Izabelę Łącką, czołową zawodniczkę Polski, multimedalistkę Mistrzostw Polski i ta pani nam pomoże w, po prostu w zwycięstwach w ekstraklasie, do ekstraklasy.